Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Wiele lat temu, przeszło 40 już, kiedy wybierałem biblijne motto na obrazek prymicyjny, przeczuwałem zapewne, że kluczowe będzie w moim życiu zmaganie o nadzieję i odwagę, głęboko ze sobą powiązane. Do druku podałem ostatnie zdanie z Mateusza. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. O tym też jest dzisiejsza Ewangelia i jej centralne zdanie. Brzmi: odwagi. Ja jestem, nie bójcie się. Wolność od strachu bierze się bowiem z obecności Pana. Że to On posyła i że to On jest ze mną. Nawet kiedy mój umysł jest otępiały jak tamtych, którzy nie zrozumieli sprawy z chlebami, to Twoja obecność jest wszystkim, czego potrzebuję.